Cześć! Po naprawdę długim oczekiwaniu nareszcie firma G&G wypuściła na rynek nowy gearbox G2. W obu tych replikach TR16 MBR 556WH oraz TR16 MBR 308 SR. Tak, czytam z tablicy, ale to jest dużo cyfr i liter. W każdym razie w obu tych giwerach siedzą tego typu gearboxy. Zanim wyjmiemy je na zewnątrz i zaprezentujemy Wam, powiem tylko, że będziemy robili osobne filmy odnośnie każdej repliki, także będzie więcej szczegółów, tylko poczekajcie. No i chciałbym oddać kilka strzałów, bo to będzie dość ważne, łączyło się to będzie z konstrukcją samego gearboxa. Ok, magazynek nabity, akumulator zamontowany, semi-auto i nic się nie dzieje. Ale uwaga! Tam oczywiście nikt nie stoi. No i replika przestała strzelać. Wyciągamy magazynek. Zwróćcie uwagę, nie wyleciały żadne kulki. Specjalny podajnik dopycha je wszystkie do komory hop-up. Mamy kolejny nabity magazynek. I czary mary. Replika strzela i przestaje. Co sprawia, że replika przestaje strzelać po wystrzeleniu ostatniej kulki, zrozumiecie, gdy pokażemy Wam gearbox od środka. Teraz 556. Magazynek nabity jest kulkami. Dajemy full auto. I znowu replika przestaje strzelać. Magazynek czasem zostawi jedną kulkę, ale zwykle poda wszystkie. Natomiast w tym wypadku możemy zamontować też praktycznie każdy inny magazynek od AR-15. Ten jest pusty i uwaga, jeżeli nie będzie to oryginalny magazynek od G&G, to replika na pusto też będzie strzelać. Zaraz zrozumiecie dlaczego. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, jednakże nowa wersja gearboxa w stosunku do starszej jest znacznie masywniejsza. Szczególnie z przodu ma ona do 70% więcej materiału, co sprawi, że pęknięcia będą zdecydowanie rzadsze. To na pewno ucieszy fanów wkładania znacznie mocniejszych sprężyn. Widać również na stałe zamontowaną blaszkę atrapy suwadła. Repliki G&G z najnowszej serii mają działający bolt catch. Zmianie uległ również układ ETU. Tutaj mamy stary, a tu nowy. Oprócz koloru, jak widać, różnią się również rozmiarem. Ten stary jest prawie dwa razy większy od nowego, mimo że w nowym zamontowano również mały głośniczek, który będzie informował nas podczas programowania oraz przy ewentualnych awariach repliki. W ostatnich czasach staje się standardem szybka wymiana sprężyny, więc nowe gearboxy G&G mają taką opcję. Gearbox należy wyjąć z repliki, zanim zabierzemy się za sprężynę. Zacznijmy od kółek. Zębatka silnika została przeprojektowana, dzięki temu replika działa ciszej i jest bardziej wydajna. Taki drobiazg, jak ten mały plastikowy element, sprawia, że kable nie będą się przecierać. To są takie drobnostki, które jednak cieszą.
Zarówno głowica cylindra, jak i dysza są podwójnie uszczelnione i oczywiście metalowe. Ciekawe, że na głowicy cylindra mamy również małe logo G&G. I oczywiście dla fanów mocy pełna metalowa szczęka na tłoku. Snajperzy na pewno już zacierają ręce. Przy otwartym gearboxie z bliska możemy przyjrzeć się dźwigni, która tak bardzo zwiększa realizm tej repliki. Kiedy jest ona w stanie spoczynku, replika nie może strzelać. Gdy zostaje wciśnięta przez pełny magazynek lub typowy magazynek od AR-15, replika strzela. Gdy używamy oryginalnych magazynków, ten drobny czarny element w momencie, gdy magazynek jest nabity, wciska dźwignię. Replika strzela. Gdy skończą się kulki, ten element chowa się i replika przestaje strzelać. Test na chrono wykonamy na kulkach 0,2 G&G oraz akumulatorze LiPo 7,4 V. Nowe gearboxy G2 firmy G&G wprowadzają te repliki na jeszcze wyższy poziom, gdzie mogą konkurować, a często przewyższać pierwszą ligę AEG-ów. Poprawiono tutaj ogólną wytrzymałość, sprawność układu, ale przede wszystkim zwiększono realizm. Jeżeli chcecie poznać te repliki bliżej, osobno, to zapraszamy Was do wideo, które już niedługo powinny się pokazać. Do zobaczenia.